Witajcie! Dzisiaj porozmawiamy sobie o milionie złotym na YouTubie. A więc przejdźmy najpierw do kawału. Kawał dzisiaj będzie o papugach. W sklepie zoologicznym klient pyta sprzedawcę, ile kosztuje ta papuga? Stówkę. Aż tyle? Bo ona zna dwa języki. A ta druga? 200, bo zna trzy języki. A ta trzecia? 500. O, a ile ona zna języków? Żadnego, ale tamte dwie mówią do niej szefie. Jak wam się podobał kawał? Dajcie znać w komentarzu. A teraz przechodzimy do rzeczy. Ci, co śledzą mój kanał od dawna, wiedzą, że na początku było założenie, żeby zdobyć w ciągu miesiąca 1000 subskrypcji i 4000 godzin oglądalności, żeby móc załączyć kamery. Jak wiecie, niestety nie udało mi się to osiągnąć, bo już minęły 2 miesiące czy 3 bodajże i subskrypcji nie przybyło za dużo. Ale jak wiecie, zacząłem zarabiać na afiliacji. Całkiem niezłe pieniądze z tego idą, co można było się przekonać w filmie o afiliacji. Możecie tu gdzieś u góry go zobaczyć. Zauważyłem również, że bardzo Wam się spodobało prognozowanie, przewidywanie cen złota. To też był tydzień tego zrobiłem, codziennie odcinki i całkiem nieźle one wypaliły. Fakt, nie miałem później czasu w następnym tygodniu nagrywać, no ale no takie jest czasami życie, że nie zawsze jest ten czas do nagrywania. Sądzę, że jak będzie więcej czasu, coś pomyślę nad tymi odcinkami. Jak wiecie, również zacząłem inwestować małe kwoty, bo na razie 150 zł i idzie w górę. A jeśli chcecie wiedzieć, w co inwestuję, to tutaj krótka wzmianka. Dzisiaj Was zachęcę do odwiedzenia strony Finax. Link będzie przypięty w opisie filmu. Dzięki tej stronie możecie zacząć inwestować swoje pieniądze, żeby pomnożyć zysk. Jak widzicie, tutaj mamy suwaczek, można za jaką kwotę chcesz zainwestować. Ja sobie najmniejsza kwota jest 100 zł. Ja przeważnie jak w coś wchodzę i zaczynam, to tak średnio 150, żeby nie za najniższą, a trochę więcej. I tutaj możemy przejść kontynuuj. I co tutaj możemy znaleźć? Ile możesz zarobić na inwestycjach? Co chcesz dzięki temu osiągnąć inwestycji? Można budować majątek, lepszą emeryturę, oszczędzanie dla dzieci, skarbonka ochrona oszczędności, rezerwa finansowa. Także przejdźmy do budowy majątku. Jak widzicie, inwestycja zaczyna się od 100 zł za pośrednictwem m.in. funduszy inwestycyjnych, tysiące akcji i obligacji z całego świata. A jak widziałem, Wam bardzo dobrze szło w przewidywaniu skoków złota, także bardzo Wam to polecam. Szybkie założenia konta i niskie opłaty, tylko po 1,2% za zarządzanie portfelem i niskie wpłaty. W konserwatywnej skarbonce to opłata tylko 0,5%. Prosta kontrola.
Także możecie wejść sobie na tę stronę, pomnożyć swój kapitał. Jeszcze zobaczmy oszczędzanie dla dzieci. Też tutaj jest inwestycja od 100 zł. To samo oprocentowanie, można sobie wybrać, co zainwestować i czekamy, aż pieniążki nam pracują na siebie, jak to się mówi. Także jeśli chcecie szerzej o tym, dajcie znać w komentarzu. Bardzo zachęcam, bo jak wiecie, w dzisiejszych czasach zachęcam kliknąć subskrypcję, gdzieś tu powinna być u góry, nie u góry, tylko na dole klikacie i dzięki temu przychodzą Wam powiadomienia o najnowszym filmie zaraz po publikacji. Zachęcam to zrobić. Nie zapomnijcie również o łapeczce oraz komentarzu. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zachęcam obejrzeć inne odcinki na moim kanale, jeśli tego nie zrobiliście. Tu na końcu gdzieś się wyświetlą po lewej, po prawej jakieś odcinki, jakie preferuje dla Was sztuczna inteligencja, które dla Was wybrała. Jeśli zdążysz go kliknąć, to także przejdziesz do następnego odcinka. Trzymajcie się, pozdrawiam.